Chwila. Autor Helena Grącka, czyta Ada Gostkowska, córka. Jesteśmy tu na chwilę. Chodzimy stopami po matce ziemi. Serca nasze głośno biją. Życie się w nas toczy. Lecz koniec z chwilą. I na zawsze zamkną się nasze oczy. Serca nasze będą spokojne, nie drgną, nie zakłują na żadną wiadomość. Odejdziemy daleko, bez powrotnej drogi. Ziemia jak matka przytuli nas, a nad nami położą głaz. Zostaniemy tam w ciszy, gdzie już nikt nas nie usłyszy. Choćby armaty biły, w kościele dzwony dzwoniły, nie drgniemy, znaku nie damy. Bo przecież wpływu na to nie mamy.